Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na niebo. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, Że porwę ją i w sercu schowam na niebo.
A Wiktoria? A rękami? A jak robiłaś kiedyś tak?
Moja dziewczyna patrzy często w oczy me i nie ukrywam, sprawia to przyjemność. Jak ją kocham, tylko moje serce wie. Gdy mnie całuje, oddałbym niejedno. Jej ramiona ukojeniem dla mnie są, bo przy niej czuję, jak smakuje miłość. I każdą chwilę pragnę ofiarować, bo jest tego warta, nic się nie zmieniło. Ja pragnę jej, bo pragnę jej, bo...
I teraz robimy tak. Wiktoria. Łódka, łódka. A zrób tak, Wiktoria. Tego, popatrzcie. Tego. Tego. Dwa paluszki. Tego. Dwa paluszki. Tutaj dwa paluszki. Tego. I tak. Tego. No, trzymaj to. I teraz tak. I teraz robimy łódkę, łódkę. Brawo. Daj buzi. O.